Nieoczywista antologia. Czyta Kamil Prabucki. R A. Olek. Mary. Anka. Wiosna. Riders on the Storm. The Doors. Na uśmiech Anki nigdy nie trzeba było długo czekać. Śmiała się całą sobą i każdy jej gest był radością. Kiedy na tamtej imprezie pierwszy raz spojrzała mi w oczy, byłem totalnie zaskoczony przypływem szczęścia. Taka laska! Zalotnie przechylając głowę, puściła do mnie oko, a jej twarz rozjaśnił najbardziej promienny z uśmiechów. Zabawnie przy tym dygnęła, co samo w sobie było urocze i kompletnie niespodziewane, zważywszy na zupełnie neutralny charakter naszej znajomości. Włosy zwykle nosiła spięte w ciasny kok. Grube i niesforne opadały bujną kaskadą na wszystkie strony, kiedy po pracy uwalniała je z kieratu gumek, opasek, lakierów i co tam jeszcze stosowała, żeby nad nimi zapanować. Anna Partyka-Judge. Malina. W tamtym czasie wikłałam się w zobowiązania różnej natury. Niektóre gwarantowały przetrwanie, inne dostarczały rozrywki lub dreszczyku emocji. Podejmowałam się ich z właściwą młodości brawurą i wiarą w sukces. Nie spodziewałam się, że pewnego dnia wplączę się w coś naprawdę poważnego. Ja, Helena Olszówna, piosenkarka i aktorka kabaretowa, nieświadomie odegrałam najważniejszą rolę w życiu. Wszystko dlatego, że miałam dar. Był to dar obserwacji i wyciągania wniosków. Potrafiłam wydedukować bardzo wiele ze strzępków zasłyszanych rozmów, a także podpatrzonych gestów i spojrzeń. Nie umykało mojej uwadze czyjeś tajemnicze spotkanie, a ważna dla kogoś informacja mimowolnie wpadała mi do ucha. Swój dar wykorzystywałam przy tworzeniu tekstów, które następnie wyśpiewywałam na scenie kabaretu Miraż. Olga Bartnik. Nigdy nie widziana. Całe życie jestem statystką, a tak chciałabym być świadkiem. Wyznać czyny, to znaczy zostawić ślad. Czy nie tak uratował duszę święty Augustyn, spisując wszystkie swoje grzechy?
To zdarzyło się w sobotę, w Paryżu. Gdzie mogło się zdarzyć, jeśli nie tam? Paryż to stan umysłu. Pamiętam to miasto od czasów stypendium na czwartym roku romanistyki. Nie chodzi tylko o język, kulturalny sznyt i internacjonalny charakter miasta. Nie o samą sławę domu humanisty. Nic, co ludzkie, nie jest tu obce. Nawet nie o wieżę Montparnasse ani Eiffla. Nie o Louvre, galerię sztuki czy domy mody. Nie tyle nawet o kawiarniane życie do rana czy wino za pięć franków butelka. Promocja wprost na studencką kieszeń. Andrzej Konefał. Idealny moment. Laura Różańska znała ten las jak własną kieszeń i doskonale pamiętała, jak dotrzeć do domu na skróty. Kiedy na swej drodze napotkała zamknięty szlaban, przeszła pod nim bez wahania. Wszystko byłoby dobrze, gdyby w trakcie tego manewru przypadkiem nie postawiła stopy na kamieniu i nie wykręciła kostki. Sycząc z bólu, usiadła na trawie i uważnie obejrzała kończynę. Jej skóra była lepka od potu. Skwar lał się z nieba z niespotykaną intensywnością. Specjalnie wybrała ścieżkę przez las, mając nadzieję na odrobinę chłodu. Ale nawet wysokie drzewa nie dawały schronienia przed spiekotą. Dopiero teraz zauważyła, że koszyk z zakupami przewrócił się i wypadło z niego kilka produktów. Ale chwilowo nie miała siły, by je pozbierać. Po kilku minutach delikatnego poruszania kończyną i masowania kostki zauważyła z ulgą, że ból słabnie. Magdalena Krok. Nu Gui. Prognozy zapowiedziały tajfun, ale Nana musiała tego dnia pracować. Po bezsennej nocy wstała o świcie, by przy kubku ciepłej wody z imbirem poszukać spokoju. Stojąc przy oknie, patrzyła, jak chmury zatapiają okoliczne budynki. Niezliczone piętra szklanych konstrukcji niknęły w kłębiących się szarościach. Miasto jakby malało pod naporem ulewy. Nana spojrzała z nadzieją w stronę morza, które jednak wyglądało równie przygnębiająco. Hongkong nigdy nie podbił jej serca. Modernistyczna zabudowa nie mogła różnić się bardziej od włoskich miast, gdzie różnorodna architektura opowiadała bogatą historię. Zresztą żaden z zakątków tej wyspy nie mógł się równać z ukochanym skrawkiem plaży przy domu. Nana oddałaby wszystko, byle się tam znaleźć. Otulona kocem podziwiałaby z werandy morskie bałwany i mieniące się na niebie odcienie szarości. Dominika Kadik. Bezużyteczna.
Mówią, że w życiu nic nie dzieje się bez przyczyny, że wszystkie rzeczy, spotkane osoby lub wydarzenia niosą ze sobą ukryty powód. Mówią, że istnienie każdego z nas ma jakiś cel, że należy szukać pozytywów nawet tam, gdzie ciężko je na pierwszy rzut oka dostrzec. Że po każdej burzy pojawia się tęcza, a ludzie z natury są dobrzy. Nie ukrywam, że trudno było mi w to uwierzyć. Skoro istnienie każdego z nas nie jest przypadkowe, zastanawiałam się, w jakim celu właśnie ja pojawiłam się na świecie. Od kiedy tylko sięgam pamięcią, zawsze chciałam poczuć się potrzebna i chciana, a nie wiecznie taka jakaś bezużyteczna. Od najmłodszych lat wielokrotnie słyszałam, że stoję wszystkim na drodze do spokoju i szczęścia, że jestem ciężarem, podrzutkiem, śmieciem i stratą czasu. Bruno Kadyna. Jełopka. Przyjdziesz mi przytrzymać? Zawołała. No pewnie, odpowiedział. Nienawidził, kiedy go odrywała od komputera. Grał teraz. Ale robiła remont w dużym pokoju i łazience, a on praktycznie nie pomagał, więc poczucie wstydu, które wypierał, kazało mu odrywać się od swoich zajęć zawsze, kiedy czegoś potrzebowała. Darek! Idę, idę. Wcisnął pauzę. Iza stała na drabinie. Usyfiony niemiłosiernie stary dres, w którym pracowała, przypominał już undergroundowe dzieło sztuki. Spięte w kucyk ciemne włosy miała przypruszone pyłem po szlifowaniu. Przytrzymaj proszę tę listwę, muszę przykręcić, powiedziała. Dasz radę? Może ja to zrobię. Poradzę sobie, z wkrętarką to nie problem. Tylko listwa jest długa, więc ciężko trzymać i jednocześnie przykręcać. Marta Kopacz. I love you, I hate you, wtorek. Pogrzeb Kamilki miał się odbyć we wtorek. Zamówiły jasną wiklinową trumnę i białe lilie. Znany artysta i przyjaciel rodziny wykonał malutkiego białego aniołka z pluszowymi skrzydełkami. Chciały go położyć na trumienkę, tam gdzie główka. A na potem zaplanowany był cichy szloch w zielonym lesie za miastem, bo stypa jakoś do tej anielskiej scenerii nie pasowała. Poza tym, kto przyszedłby na ostatnie pożegnanie owocu miłości w kolorze tęczy, skoro nawet przed pojawieniem się Kamilki miłość ta została z domu wyklęta i zakazana w rozmowach.
Szczególnie przy niedzielnym stole, a już na pewno wtedy, gdy rodzinną posesję Wójcików na drugim piętrze w bloku z wielkiej płyty odwiedzali znajomi albo jakaś dalsza rodzina. Wówczas obowiązywał absolutny nakaz kłamania. Wszystkim, w żywe oczy, że nic poza głęboką przyjaźnią ich nie łączy. Że na niedzielny obiad wpadły razem, bo wie ciocia, przejazdem akurat byłyśmy. Ada Johnson. Osobliwy przypadek Fiony Bell. Obudził mnie uporczywy terkot. Przez dłuższą chwilę mrugałam powiekami w kompletnej ciemności, próbując zrozumieć, co się dzieje. Wyrwany ze snu mózg pracował bardzo ociężale. Przecież był zaprogramowany na odpoczynek. Budzik wykluczyłam natychmiast. W całym swoim dorosłym życiu nigdy nie nastawiłam budzika. Od trzydziestu pięciu lat, poza kilkoma wyjątkowymi sytuacjami, kładłam się do łóżka o godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści, by samodzielnie obudzić się kilka minut przed szóstą rano. Potrzebowałam tylko trzech dni, by po zmianie czasu na letni lub zimowy na powrót wyregulować swój wewnętrzny zegar. A jednak coś uparcie dzwoniło. Telefon. Mówiąc telefon, nie mam na myśli tego małego, dyskretnego urządzenia, które można wyciszyć na noc. Na tego drania w salonie piętro niżej zadziałałoby jedynie wyszarpnięcie wtyczki z gniazdka. Kamil Prabucki. Cygański jazz. Pan tu nie spał. Rzucam oschle, odkładając kurtkę na rozpadający się fotel. Nie po to jesteś bezdomny, żeby się pchać komuś na melinę. Bezcielesny grafit nocy przelewa się przez pozbawiony drzwi próg, jak fala ciemnego aksamitu. W tych barwach świat wygląda zupełnie nierealnie. Jest nierzeczywisty jak sen schizofrenika, jak zbawienie, jak emerytura z zusu. W tej właśnie chwili dopada mnie łoskot, głośny jak strzał z kałasznikowa. No, może z beryla. Z odrapanych ścian sypie się zupełnie bezradny tynk. Wapienny łupież gnijącego truchła tej zatęchłej ruiny. Dzieje się tak zawsze, ilekroć po pobliskim torowisku przetacza się pociąg. A że trasa popularna, spektakl to nierzadki. Minęło już parę tygodni. Niby powinnam przywyknąć, ale psia mać nie przywykłam. I chyba nigdy do tego nie dojdzie. Magdalena Lytek de Hilles. W obronie mowy ojczystej.
Barbara zatrzasnęła drzwi. Wrzuciła klucze do torebki, uważając, aby nie zagiąć rogów nowej książki, i ruszyła przez rynek. Wiatr rozwiał misternie ułożone fale na jej głowie. Za namową przyjaciółki wreszcie odważyła się na ten najmodniejszy ostatnio zabieg i ścięła swoje jedwabiste, kasztanowe włosy. Przystanęła na moment przy witrynie sklepu z galanterią, by starannie zawiązać wstążeczkę przy szyi. Nie miała dużo czasu, nie mogła się spóźnić do pracy. Uszanowanie panience Barbarze! Usłyszała za plecami znajomy głos. Postawny mężczyzna z grubym wąsem ukłonił się jej, uchylając kapelusza. Zmierzał w stronę ratusza. Dzień dobry, panie burmistrzu! Odpowiedziała uprzejmie. Musiał zauważyć, że patrzyła zmartwiona na zdewastowany szyld, bo mijając ją, zawołał uspokajająco. Panienka się nie staro, chycą ich! Barbara pokiwała głową i pobiegła dalej. Jacek Fleischfresser. Ten pierwszy. Łąka z trudem budziła się do życia po krótkiej, acz ciężkiej zimie. Słońce świeciło intensywnie na błękitnym, czystym niebie. Adam leżał na trawie i ogrzewał swe przemrożone członki. Było mu dobrze, może nawet aż za dobrze. Pierwszy raz w życiu czuł się zakochany. Trafił w to miejsce przypadkiem. Gdy po zimie wyczerpały się zapasy, razem z innymi mężczyznami z ich licznego klanu wyruszył na poszukiwanie żywności. Szedł długo wzdłuż koryta potoku, przy którym mieszkał całe życie. Był zmęczony i zniechęcony, bo nie udało mu się znaleźć niczego do jedzenia. Miał już zawracać, gdy zauważył, że w rzece pływają duże ryby. Jego matka tak bardzo ucieszyłaby się ze świeżego mięsa. Niewiele myśląc, wyszarpał z zapaska nóż i skoczył w toń. Udało mu się schwycić rybę, ale ta nie poddawała się łatwo. Zwierzę pociągnęło go w topiel. Po długim zmaganiu wytaszczył ją z wody, jednak było to pyrrusowe zwycięstwo.